Ale najbardziej nie lubię polityków za jedną rzecz, za wojnę polsko-polską. Że
The Nawrocki Snus Show, program rozrywkowy, w którym oceniamy snusy i rozmawiamy o polityce. W dzisiejszym odcinku przed Państwem Goat, Blueberry, niesamowity snus z Czech. Nie wiem, czy Nawrocki tego próbował kiedykolwiek, ale to jest mój ulubiony snus.
ja pamiętam lata 80., 90., ludzie sobie pomagali, sąsiedzi w bloku, wszyscy byliśmy jednym narodem. Tak teraz nie jest. I
Wiecie co, czasem znajduję w internecie takie filmy jak ten i mam nieodpartą pokusę o tym, żeby się podzielić z wami swoją opinią na temat sytuacji społeczno-politycznej, która jest w Polsce. Co prawda mieszkam ciągle na Islandii, ale na bieżąco śledzę to, co się dzieje w naszym kraju i mam jakąś opinię, którą mogę tu wyrazić. Wiecie, niewiele go już zostało, z dwa woreczki, ale jest pakowany klasycznie, jak każdy snus, w takie woreczki celulozowe, papierowe, nie wiem, z czego to jest, ale w środku jest celuloza nasiąknięta nikotyną i aromatami, które są wspaniałe. Po prostu ten snus rozpływa się w ustach, jeśli można tak powiedzieć o snusie. Nie wiem, jak się ocenia. Będziemy musieli stworzyć jakieś kryteria, bo oglądnąłem milion filmików o snusie i nikt tego nie ocenia, tylko mówi, że jest.
to jest największe skurwysyństwo, jakie te chuje nam zrobiły z Wiejskiej. Że dla swoich partykularnych interesów szczuli jednych na drugich.
Wiecie, wkurza mnie to nawet będąc tutaj, że temat polityki jest taki nieporuszalny, niedotykalny i polaryzujący i to faktycznie widać, bo z ludźmi nie da się normalnie pogadać nawet za granicą o polityce, bo wszyscy mają jakieś swoje preferencje, a jesteśmy jednym narodem i powinniśmy chociaż za granicą mówić jednym głosem. No ja wiem, że w Polsce nie ma naturalnych wrogów aż tylu, więc musimy się tłuc między sobą, chociaż nie wiem w ogóle po co, ale wkurwia mnie to, co się dzieje. Smak tego snusu pozostaje na długo w ustach i uwalnianie nikotyny jest równomierne. To są takie kryteria, które jako pierwsze przychodzą mi do głowy, żeby opisać smak tego snusu. Jest słodki, aromatyczny, zapach gówna oczywiście, ale wszystkie snusy śmierdzą po wyciągnięciu z opakowania. Niektóre mają jakiś tam aromacik, ale wtedy pachną perfumami i smakują podobnie, więc ten jest taki fajnie zbalansowany. Jeśli chcielibyście zacząć, on nie jest super na początek, bo ma 16 mg nikotyny, więc to dość dużo. Najlepiej sobie zaczynać od czwórek czy ósemek, ale jak już się jest takim hardkorowym userem, to Trzeba szesnastki albo dwudziestki.
Tego wam nigdy nie wybaczę, bo to jest skurwysyństwo, że my nawzajem jako naród siebie nie lubimy. To jest chore, nie?
Myślę, że jest jakaś przestrzeń społeczna, czy polityczna, czy nić porozumienia, którą możemy się splątać wszyscy po to, żeby mówić jednym głosem, nie w każdym temacie, nie w każdej kwestii, ale są takie kwestie, które łączą nas jako naród i tego powinniśmy się trzymać, a nie łapać rudego czy kaczki po to, żeby tam jakoś dać się rozgrywać, polaryzować i ciągle uczestniczyć w tej wojnie, bo na tej wojnie oni zarabiają, a dla nas nic z tego, żaden hajs nie wpada, tylko kłótnie sąsiedzkie, rodzinne, czy z kim tamkolwiek się kłócicie, ale to bez sensu. Wiecie, nie mamy języka jak Anglicy, w którym mówią wszyscy. W polskim mówimy tylko my i garstka Islandczyków, którzy się nauczyli mając żony z Polski i nie wiem, może ktoś jeszcze. Ale w jedności siła. Jeśli nie będzie jedności, to jest nas za mało. Kurde, zadreptają nas tacy Chińczycy, czy Hindusi, czy nawet inne nacje europejskie. Musimy się jednoczyć, nie ma innego wyjścia. Jeśli podobał Ci się ten format, zostaw po sobie ślad w komentarzu, zalajkuj i do zobaczenia niebawem.